Не боюся, я тобі слово. На кого я покладаю надію, тож не буду боятися, що заподіє мені людина. Та мені, о Боже, тобі обітниці, тож я принесу тобі жертви подяки. Не боюся, я тобі слово. Алілуя, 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 Спаситель наш Ісус Христос перший, а життя освітив Євангеліє. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу Ісус зі своїми учнями відійшов до моря, і великий натовп пішов за ним з Галілеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, а також великий натовп із Зайордання, з Тира і Сидона. Почувши, що робив він, зібрався до нього. І сказав своїм учням мати на поготові човен для нього, щоби народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до ліниць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти Син Божий!» Та він суворо наказував їм, щоб не виявляли його.
Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne i wielebne siostry zakonne, drogi nasz ministranci, organisty, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Pan Jezus prosił dzisiaj uczniów, aby łódka była gotowa dla Niego. Czowen, łódka, jest to znak Kościoła. I w dzisiejszej Ewangelii, kiedy słyszymy o całej tej scenerii, która odbywa się, ona jest bardzo związana z Kościołem. Jeżeli by tak chcielibyśmy skomentować wszystkie te nazwy miast, policzyć ich, te miejscowości czy rejony ówczesne. Właśnie kiedy słuchaliśmy, jak święty Marek wymienia ich: Galileja, Judeja, Jeruzalem, Idumeja, Zajordanie, Tyr, Sydon, 7 miejscowości, 7 miast albo 7 takich kierunków. Jest to też znak 7 sakramentów. I prawda jest taka, kiedy my zaczynamy o tym mówić, moglibyśmy nawet domyślić się, które z tych miast i jaki sakrament mogą oznaczać. Ale chcemy tylko powiedzieć krótko, że poprzez sakramenty ludzie wchodzą do wspólnoty Kościoła. I tak było na początku chrześcijaństwa, i tak powinno być teraz, że ludzie są wszczepieni w Kościół poprzez najpierw przygotowanie do tych sakramentów, a potem ich przyjęcie. I jeszcze więcej, potem życie tymi sakramentami. Żeby nie było, że tylko ich przyjęliśmy i myślimy, że my jesteśmy dalej Kościołem. Tak nieraz ludzie mówią. Nieraz ktoś chce się pochwalić, na przykład na kolędzie gdzieś tam ostatnio w jednym domu pobożna babcia mówi: proszę księdza, ja wszystko w życiu zrobiłam jak trzeba. I dzieci pochrzciła, i bierzmowała, i wyspowiadała, i poślubowała. Ja mówię, i gdzie oni są teraz? No to różnie jest, oni nie chodzą do kościoła, nie modlą się, ale czasem odwiedzają mnie. No ja zrobiła wszystko. Tak, zrobiła wszystko, to jest zasiała ziarno, Posadziła barabole, kartofle, ale nikt ich nie zbiera, nie podgarta, nie zbiera plonów, nie zbiera pszenicy, nie robi z tego chleba. Czyli to jest takie marnotrawstwo. Ziarno jest bardzo potrzebne, ale właśnie tym ziarnem potem trzeba żyć, tymi sakramentami trzeba na co dzień oddychać. Jest takie łacińskie powiedzenie sentire cum ecclesia, czyli współczuć, współżyć, współoddychać z Kościołem, czyli odczuwać ten Kościół. Robić wszystko tak jak w Kościele. Robić tak, żeby była ta świadomość, że ja jestem człowiekiem Kościoła wszędzie. I w świątyni, i w domu, i w parafii, i w klasztorze, i w pracy, i na ulicy. Wszędzie jestem człowiekiem Kościoła. I ten Kościół ma być zawsze gotowy dla Pana Jezusa. To jest też bardzo ważne. Takie proste zdanie, prostych kilka słów. Ale prośba Pana Jezusa. Powiedział swoim uczniom, aby dla Niego przygotowali tą łódź. Wszystko mamy robić, aby ten Kościół był gotowy na przyjęcie Pana Jezusa. I Kościół jako wspólnota, i Kościół jako świątynia, i może nasze klasztory też. Wszystko ma być dla Pana Jezusa. Tak kiedyś, może powiem tak, no, nieładny przykład, ale tak chytro zapytałem się sprytnie kiedyś swoich współbraci, bo przygotowywaliśmy jeden z klasztorów na przyjazd wyższych przełożonych, miała być jakaś tam rewizja, wizytacja. I tak mi przyszło do głowy i mówi tak ładnie wszystko, bo to, bo tu, bo tu będzie spać generał, bo tam kierowca, bo tu zastępca, bo tam ekonom, bo tam jakiś delegat, definitor, radny. I ja mówię, ciekawe, gdzie będzie Pan Jezus. O, i ty zawsze z tym Panem Jezusem swoim. No tak, ze swoim, a czemu nie z waszym? To jest oczywiście gra słów trochę, ale czy my czasem pamiętamy o tym, że kiedy robimy na przykład szopkę betlejemską, grób pański, odpust parafialny, święto zakonne, cokolwiek w domu, urodziny, imieniny, czy tam jest miejsce dla Pana Jezusa? Czy nasz dom może być nazwany Kościołem? Czy tam jest kawałeczek miejsca dla samego Pana Boga? Aby ta łódź była gotowa dla Niego, żeby On miał tam miejsce, żeby On tam się mógł jakoś wepchać przynajmniej. A przecież to ma być wszystko dla Niego.
I druga myśl ewangeliczna w dzisiejszej Ewangelii, trzeci rozdział Świętego Marka, jest napisane, że chcieli się dotknąć Pana Jezusa wszyscy, którzy byli uzdrawiani. Aż powstaje pytanie, dlaczego ci, którzy byli zdrowi, którzy nie potrzebowali uzdrowienia, leczenia, ci, którym nic nie dolegało, ludzie tak zwani normalni, dlaczego oni nie chcieli się rzucać do Pana Jezusa i Jego się dotknąć? Czy On jest im niepotrzebny? Czy czasem jakiś rozwój techniczny, ekonomiczny, społeczny, czy on czasem nie odrzuca nas od Pana Boga? To nie znaczy, że my mamy cały czas żyć w średniowieczu, czy w jakichś pierwszych wiekach naszej ery. Rozwój jest potrzebny, bo człowiek jest tak stworzony przez Pana Boga. Zawsze chce mieć jakiś wynalazek, zawsze być twórczym, zawsze, żeby było lepiej, piękniej, wygodniej, dostępniej. I to jest normalnie, bo taka jest nasza natura, która jest wzięta od Pana Boga. Bóg, który jest cały czas twórczy. I kiedy czytamy Pismo Święte, kiedy czytamy opis stworzenia, to właśnie ten moment stworzenia nie kończy się szabatem, Dniem Pańskim, kiedy Bóg odpoczął. I kiedyś tak młodzież zapytałem na katechezie, mówię, proszę mi powiedzieć, ile Pan Bóg stwarzał świat, ile czasu? 7 dni. No dobrze, ale trochę mało, no 8. Ktoś mówi, nie, jednak 6. Ja mówię, nie, stwarza do dzisiaj, dlatego że jeżeli by Pan Bóg nie tworzył dzisiaj powietrza, byśmy się udusili. Jeżeli by dzisiaj Pan Bóg nie stwarzał słońca, gwiazd, księżyca, chmur, śniegu, deszczu, to by też ten świat był czarny, ciemny i by zaraz za chwilę zniknął. Pan Bóg cały czas tworzy. To tylko w tym opisie 7 dni autor Pisma Świętego chciał pokazać takie ważne rzeczy, do których zawsze powinniśmy wracać i które nam powinni przypomnieć, jaką wielką wartość ma człowiek. I tak możemy powiedzieć, że to nie tylko w szóstym dniu Pan Bóg stworzył człowieka, ale do dzisiejszego dnia tak jest. Codziennie ktoś się rodzi na ten świat. Codziennie ktoś z tego świata rodzi się do nieba. To też jest stworzenie. Tak kiedyś jeden święty powiedział, że nawet kiedy człowiek umiera, to Pan Bóg w tym momencie tworzy człowieka. Dlatego, że my już przyzwyczajeni do ludzi, których widzimy na co dzień. Ale jak się stwarza człowiek dla wieczności?
Jak Jego ciało się zmienia na chwalebne ciało Jezusowe, bo tak powiedział Pan Jezus, że takie będziemy mieli ciało jak Chrystus, który nie będzie ograniczony żadną ścianą, drzwiami i będzie uwielbiony w niebie. I to też jest narodzenie, takie tajemnicze, jeszcze dziś dla nas nieznane. Pan Bóg zawsze tworzy, każdego dnia i każdej chwili. I gdzie są ludzie, którzy nie potrzebowali takiego wtrącenia się Pana Boga w ich życie, w ich ciało, w ich duszę? Bo nawet ci, których dręczyli duchy nieczyste, mówili: Ty jesteś Synem Bożym. Oni wiedzieli to. Czy dzisiaj, kiedy każdy z nas, ja i ty, cieszymy się wolnością w Panu Bogu, cieszymy się wolnością i swobodą od ducha nieczystego, czy my możemy śmiało powiedzieć: Panie Jezu, Ty jesteś Synem Bożym? Wyznać to swoimi ustami, swoim postępowaniem, swoim życiem. Czy mogę swoją osobą powiedzieć, że Bóg jest naprawdę żywy w tym świecie? Najpierw w moim sercu, a potem w każdym człowieku. I ostatnie zdanie z dzisiejszej Ewangelii. Pan Bóg nie zakazuje nam mówić o Nim. Tylko szatanowi zabronił. On surowo nakazał duchom nieczystym, aby nie wyjawiali Go, aby o Nim nie mówili. Ale nam nie zakazuje, nie zabrania. Można powiedzieć, zachęca nas, nawet prosi nas, tak jak uczniów swoich. Kiedyś powiedział im Pan Jezus: idźcie na cały świat, głoście Ewangelię. To jest prośba, to jest wielka misja i zaufanie. I dlatego dzisiaj, kiedy my możemy przyjść do Pana Jezusa, kiedy możemy się najlepiej poczuć w Kościele Chrystusowym, jak warto jest, abyśmy o Bogu mówili, jak warto jest, abyśmy nie głosili siebie, ale żebyśmy jak najpiękniej powiedzieli o Panu Jezusie, żebyśmy mogli jak najlepiej powiedzieć o tym, kogo bardzo kochamy. I to czasem może warto się przygotować do takiego świadectwa, ale jeżeli żyjemy Panem Bogiem, To możemy to mówić od razu. Jeżeli ktoś poprosi, powiedz coś o Panu Bogu, to żebyśmy byli gotowi, żebyśmy nie musieli mówić, zaczekajcie, ja się przygotuję, coś przeczytam, poukładam myśli. Tego nie trzeba robić. Jak ktoś się pyta, jak masz na imię, gdzie mieszkasz, ile masz lat, kiedy się urodziłeś, to nie musisz patrzeć każdego razu w dokumenty, w paszport, ale wystarczy powiedzieć to, co wiesz o sobie. I my możemy powiedzieć o sobie tylko to, że Bóg jest miłością, że Pan Bóg jest kochający w naszym sercu. Że tylko dzięki Panu Bogu jesteśmy tacy, jakie my jesteśmy. Że tylko zawdzięczając Panu Bogu możemy być na tym świecie. Możemy dzisiaj jeden drugiego zobaczyć. I możemy dla siebie wzajemnie świadczyć o tym, że jesteśmy szczęśliwi z Panem Jezusem. Poprzez obecność naszą w Kościele, poprzez życie sakramentami, poprzez to, że mamy taką świadomość, że Bóg chce dla nas najlepiej, że On szuka nas w każdym momencie naszego życia, aby nas uszczęśliwić. Jeżeli ta radość jest w naszym sercu, jeżeli ona się wyraża na naszej twarzy, to tylko dlatego, że tak Pan Bóg sprawia i taki podarunek nam daje. To tylko dzięki Panu Bogu możemy powiedzieć, że szczęście jest możliwe, że tym szczęściem jest Kościół zawsze gotowy przyjąć Chrystusa, że jeżeli my jesteśmy żywym Kościołem, to Pan Jezus na pewno ma dużo miejsca w tym Kościele. I w taki sposób możemy chociaż troszkę zrozumieć, że w niebie, tam gdzie jest Kościół wieczny i chwalebny, też Pan Jezus przygotował nam przecudne miejsce. I tego miejsca nikomu nie zabraknie. I to miejsce jest potrzebne, abyśmy tam też odczuwali siebie szczęśliwymi i przez całą wieczność chwalili Pana Boga. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.